Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Legnicki skatepark już otwarty. Obiekt cieszy się ogromnym powodzeniem wśród osób jeżdżących na rowerach, rolkach i deskorolkach. Budowa skateparku trwała 5 miesięcy i kosztowała 1 130 000 złotych. Ponad 660 tysięcy złotych na budowę obiektu przeznaczyło miasto. Pozostałe środki przekazała Fundacja Polska Miedź oraz Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Uroczyste otwarcie skateparku zaplanowano na wrzesień. Betonowy bowl, czyli zamknięta rampa do jazdy na rowerze, desce i rolkach, poręcz łamana czy platformy. Z tego wszystkiego można korzystać już w nowym skateparku. Legnicki obiekt jest jednym z najnowocześniejszych i najbardziej atrakcyjnych w kraju.
Dopiero się uczę i bardzo też mi się podoba takie, jak tam widać takie, gdzie się jeździ, tam pod górkę i tak się zjeżdża. To mi się to najbardziej podoba.
Jak wynika z tego, jak oblegany jest ten obiekt, no wygląda na to, że taka potrzeba istniała. Pan prezydent, wczytując się, że tak powiem, w oczekiwania młodych ludzi, postanowił podjąć decyzję o budowie takiego obiektu. Proszę zważyć, do tej pory miejscem, z którego skajtowcy korzystali, to był Plac Słowiański. No nie był to obiekt, który <laughs> nadawał się do tego typu wykonywania ewolucji na deskorolkach.
Oficjalnie skatepark ma zostać otwarty po wakacjach. Do tego czasu obiekt jeszcze bardziej wypięknieje. Młodzi użytkownicy skateparku ozdobią go zaprojektowanym przez siebie graffiti.
Elementem, który, jak sądzę, ubarwi ten obiekt, będzie graffiti, do którego przystąpią skajterzy i graficiarze z Wrocławia. W przyszłym tygodniu rozpocznie się realizacja tego malunku, że tak powiem. No mam nadzieję, że ubarwi to ten obiekt, ożywi go.
Dobra, bardzo dobra inwestycja. Czekaliśmy na nią nawet, <laughs> bo ja tutaj biegam, syn jeździ na rowerze, ja biegam po osiedlu i patrzyliśmy, tutaj monitorowaliśmy, że się tak wyrażę, <laughs> tą budowę. Syn czekał, kiedy skatepark będzie otwarty.
Wcześniej trenowałem na skateparku w Starym, tak, w parku, lecz on nie miał tak zaawansowanych ramp, jak tutaj są.
Obiekt jest także dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Posiada specjalne urządzenia, na których mogą oni na przykład doskonalić jazdę na wózku. Dwupoziomowy plac skateparku o wymiarach 62 na 25 metrów jest ogrodzony. Obiekt wyposażony jest również w sztuczne oświetlenie, które umożliwia korzystanie z atrakcji skateparku także w godzinach wieczornych.